Yo, witam w super specjalnym odcinku na moim kanale. Jest to świąteczny special i dziś witamy się na moim ogródku. Także no, będziemy organizować święta, rodzinka przyjeżdża. E, no, trochę tutaj ostatnio, trochę sobie tutaj, e, no, e, grillowałem na podwórku, trochę tutaj popiłem z koleżkami, e, trochę zjedliśmy pizzy, także no jest bałagan, ale spokojnie, nie będziemy tutaj organizować świąt, tylko kupimy nowy dom. E, no, bo tutaj, tutaj jest trochę zaniedbane, ponieważ wydałem oszczędności życia na setup gamingowy. Po prostu, no wiecie, po prostu musiałem. Ale pa, jest wszystko podświetlane, nawet, nawet podkładka pod mysz jest podświetlana, tutaj wszystko, widzicie, z tego właśnie dla was nagrywam. E, no i widzicie, tak, tak ładnie teraz moje filmy przez to wyglądają. Także idziemy kupić nowy. Na szczęście mam dużo całkowicie legalnie zarobionych pieniędzy. W ogóle w stu procentach ciężka praca i właśnie takie zarobki, dlatego stać mnie na nowy dom. Także no, użyjemy laptopa, ponieważ nie po to kupowałem ten komputer gamingowy, żeby, żeby kurde jakieś domy kupować, żeby nie grać. On jest do grania. Yy, no i pa, mamy tutaj yy, przeglądarka i do kupienia. I patrzcie, właśnie znalazłem tutaj wcześniej idealny dom na święta. Pokój czterysta cztery. Kosztuje, jak widzicie, całkiem nie tak drogo. Także no, nawet mnie stać. No i co, widzicie, tutaj myślę, że tutaj możemy zorganizować całkiem niezłe święta. No, dla całej rodziny. Także co, kup dom, nie będę się tutaj cackał. No i pa, kupiłeś nowy dom. Przejdź. E, czekaj, bo tutaj mnie wita jakieś... Ten dom jest nawiedzony, ale możemy dla ciebie zdjąć z niego klątwę. Chcesz grać ze strasznymi elementami? Tak, niczego się nie boję. To coś dla mnie. E, <laughs> Także witam w pokoju czterysta cztery. Czy te drzwi się same otworzyły? Nie, coś, coś się stłukło. Spokojnie, spokojnie, to jest dobre miejsce na święta. To jest bardzo dobre miejsce na święta. Najpierw sobie tutaj obejrzyjmy. Trochę tu może ciemno. E, te- telefon dzwoni. E, odbierz. No, także trzeba kupić jakieś świąteczne dekoracje. Patrzcie, wpiszemy sobie świąteczne. E, dobra, niech będą sanie. To jest dekoracja świąteczna. O, kurde, bo patrzcie, o, to jest jakaś fazmofobia, bo odkryłem, że mam latarkę. Głupie sanie, tego nie ma w fazmofobii, ale pa, jeszcze tutaj normalnie się tak, tak glitchuje, tak, to, to jest gra horror. Idziemy, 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 idziemy. Po prostu kupimy sobie ten, co na początku. Tutaj jest, o, udekorowany domek. Także no, myślę, że no, że niech będzie. No i co, przejdź. I zobaczymy tutaj, patrzcie, no taki ładny domek. Tutaj lepszy od tamtego, lepszy. Po prostu tamten taki brzydkie kolory miał na ścianach. To, to jedyny powód, z którego się wyprowadziłem. No dobra, także teraz na serio zaczynamy remont. No i co, tu mamy taki fajny świąteczny domek. O, O, pa, widzicie dzwonek. No i światła działają, to ja rozumiem, to już od razu na plus, pa, zapalamy, o, proszę bardzo. Także dobra, tutaj jak widzicie wszystko jest już udekorowane świątecznie, tylko brudno jest, także tutaj posprzątam, trochę poulepszam i zobaczymy. Muszę, muszę się wyrobić przed nadejściem nocy, bo wtedy rodzinka przyjdzie. Zacząłem od przeczyszczenia kuchni moim niesamowitym mopem. E, po prostu wytrę to wszystko. Proszę bardzo. No i patrzcie, nawet moja rodzinka tutaj komentarze mi wrzuca. Weź się w garść i wysprzątaj porządnie. Ej no, ej. Po zakończeniu czyszczenia postanowiłem powyrzucać niepotrzebne meble, takie jak to. Po co mi to wszystko? Tutaj tylko zagradza miejsce. Ja tutaj powstawiam lepsze rzeczy. Wypadł mi w ogóle, co to jest. Yy, I na dole też muszę powywalać. Dobra, wywaliłem już wszystkie niepotrzebne graty, nie licząc choinki, bo z jakiegoś powodu nie da się jej usunąć. Zostało tylko trochę śmieci na podłodze i też nie wiem czemu, ale to jest krew. A nie, dobra, to farba, dobra, dobra. Wpadłem na świetny pomysł, bo tu jest dużo tych śmieci, mi się nie chce tego wszystkiego zbierać, więc po prostu to spalę miotaczem ognia. Także dobra, to już chyba wszystko, jeśli chodzi o wywalanie mebli i teraz mogę w końcu powstawiać swoje, bo ja lubię mieć po swojemu. E, także no, zacznijmy od najważniejszego miejsca, czyli mojej sypialni. Postanowiłem wstawić łóżko typu królewskie. Prezentuje się całkiem nieźle. Trochę tutaj dużo miejsca zajmuje, ale spokojnie, to tutaj to nic nie szkodzi, normalnie można przejść. Oprócz tego chcę jeszcze wstawić drugie łóżko, czyli takie, ponieważ wygląda <laughs> idiotycznie. E, no, tylko że nie ma na nie miejsca, dlatego po prostu wyburzę ścianę, aby było miejsce. Pa. Bum! No i teraz muszę przyznać, że się od razu tutaj zrobiło dużo więcej miejsca. Tutaj trochę już nie mogłem wyburzać, no bo rura tutaj mi trochę przeszkodziło. E, także no, myślę, że już dałoby radę wstawić moje łóżko. Czekaj, muszę nawet zmienić kolor. O kurde. Na tym będę spał. Tutaj, tutaj zaproszę jakieś ładne kobiety. No dobra, także mam już dwa super łóżka. Bo tutaj ta łazienka to nieprzydatna, bo już jedna jest, to po co komu dwie. Tutaj nawet mogę jeszcze bardziej wyburzyć, bo, bo lubię. No dobra, teraz nadszedł czas na pomalowanie ścian, no bo tutaj widać, że to jest połączenie trzech pokoi. Dlatego kupię zaraz jakąś fajną farbę, albo o, taką tapetę świąteczną, czekaj, tapeta. I tutaj jakąś, o, znajdziemy taką fajną, na przykład tutaj jakaś, albo w reniferki, o, to są, albo taka, o, pa, taka jest dobra, taka szpanerska, nie jest świąteczna, ale nieważne, po prostu ją biorę. No dobra, a więc położyłem już wszędzie ścianę.
I tutaj dałem taką jeszcze drugą, żeby było tak bardziej różnorodnie, żeby nie było wszystko to samo. I no, i tutaj już nie wygląda, jakby było połączenie trzech pokoi, tylko normalnie jak jeden wielki, także tutaj całkiem ulepszone, więc jeszcze tutaj powstają jakieś takie mniejsze meble, jakieś półki czy coś i będzie gotowe. No dobra, skończyłem, także jak na razie jesteśmy na korytarzu i tutaj zmieniłem drzwi, żeby były takie oddzielne normalnie, że wiecie, mój pokój to jest po prostu oddzielna część tego domu. Tutaj, żeby wejść, to ktoś musi tutaj o zadzwonić i dopiero wbija. Także uwaga, uwaga, patrzcie na to. Tu jest część pokoju typu królewska, z serduszkiem są obrazy normalnie, obraz mojego pradziada, obraz mnie, no i takie obrazy. Tutaj są, o, tutaj na przykład telefon, bo właśnie w czasach królów to właśnie takie mieli telefony, no jakieś wazy, bo każdy król je ma, taka o szafa, no i kalosze. I oprócz tego na szafce nocnej po prostu leżą sobie ogórki, no, a na drugiej po prostu leżą sobie meatballsy. Czyli no, mięsko. <laughs> Także to jest mój pokój. Jak widzicie, na tą część miałem zdecydowanie lepszy pomysł. Tutaj to wygląda fenomenalnie, a to wygląda tak dziwnie. <laughs> Ale dobra. I jeszcze najlepsza rzecz, czyli w razie jakby właśnie tak jak w Kevinie przyszły złodziejaszki, to zostawiłem na nich pułapkę na balkonie. Także ten pokój chyba już można uznać za skończony. Tu już mogą przychodzić goście, w sensie nie mogą, bo się tutaj o zamknę na zasówkę, jak się zacznie Wigilia, ale nieważne. O właśnie, jeszcze muszę tylko tutaj o, bo tutaj mogą przejść przez balkon, więc muszę na szybko tutaj wywalić to i zamurować. O, no, ta, no i proszę, czekaj, to jeszcze wywalę. E, także dobra, tam nawet nie wstawiam żadnych świątecznych dekoracji, tam nikt nie wejdzie. No i co, teraz w kolejce chyba czeka ten korytarz, tutaj jest po drodze, także no lecimy, coś tutaj postaram się zrobić. No dobra, czas na pierwszy update. Także tutaj zrobiłem taki korytarz typu, że wejście do bloku, no bo jak to są takie drzwi takie typu z bloku, no to stwierdziłem, że tutaj, że tutaj musi być taki o korytarz, tutaj dałem takie fajne cegły, takie no, bo wcześniej wyglądało jak takie dziwne, że tu jest dom i nagle jakiś dziwny pokój, a teraz wygląda jak po prostu, po prostu tu jest blok i tam na dole będą takie klimaty domowe, świąteczne, a tutaj będą takie klimaty moje oddzielne mieszkanie. Także no, czas dodać jakieś ozdoby. No i boom. Także jak widzicie, tutaj już są dekoracje świąteczne, nawet zrobiłem taką fajną poczekalnię, bo tutaj czekają, jak, jak ktoś chce pójść do mojego mieszkania, no to musi poczekać w takiej fajnej poczekalni, jak zawsze są w przychodni. Niestety nie ma w tej grze tego fajnego, dziwnego czegoś, że są takie, takie kulki i je przesuwasz, to jest zawsze najlepsze, ale no, musiałem tutaj dać jakieś klocki czy coś tam i takie o, fajne o. No i no, tutaj dałem taką fajną, taką, taką, taki posąg, no to jest takie, to, to symbol bogactwa, no więc to takie jest takie bardzo w bloku, nawet dałem o, takie coś. No, tutaj są takie jeszcze o szafki, no i są już dekoracje świąteczne, no bo tutaj to już mogą sobie przychodzić cywile, więc tutaj musi być świątecznie, no a w moim domu, no to wszystko jest inaczej. Także dobra, no i co? Czas zrobić chyba jakieś kolejne pomieszczenie. Teraz już schodzimy na dół, także tutaj już będzie takie, takie inne. No i tego korytarza na razie mi się nie chce, bo dopiero co jakieś robiłem. Łazienka jest jakaś słaba, także chyba coś tutaj zrobimy.
No, tylko tutaj będę jeszcze musiał sobie jakoś oddzielić, bo muszę gdzieś mieć jeszcze pokój gamingowy, także trzeba będzie dobudować jakąś ścianę, sobie zrobimy tutaj gdzieś. Ale to będzie trudne, więc w sumie najpierw zróbmy kuchnię, o. Albo nie, wpadłem na świetny pomysł, bo przecież tutaj mamy pokój, no to tutaj może być jakiś pokój gamingowy, a kuchnię po prostu połączymy z salonem, no i łatwiutko. Tylko jeszcze trzeba jakiś pokój dla gości, no bo, no wiadomo, także, ale to gdzieś komórka pod schodami, Harry Potter, no to może być, to dobra. No to teraz zajmijmy się pokojem gamingowym.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
No dobra, skończyłem. Także nad tym pokojem zdecydowanie spędziłem najwięcej czasu. Sobie możecie już zobaczyć, ile czasu spędziłem nad tym całym domem. Już trochę zdecydowanie zbyt dużo. Także dobra, normalnie nie wiem, czy zdążę ten filmik przed świętami, ale okej, czas pokazać. Także tutaj mamy takie fajne wejście typu schron, takie, takie Fallout właśnie. I pa, wchodzimy i patrzcie, jaki pokój, pa. Kurde. <laughs> Także tutaj mamy telewizor, normalnie dwie konsole, PlayStation, Xbox, normalnie jest, tutaj jest kurde gamingowy komputer, pa, siadasz sobie, no i patrz jak se kurde teraz grasz, no, to jest po prostu piękne, popłaczę się. Dobra, i tutaj normalnie masz taką sofę, o, i se siadasz i se jeszcze tutaj pykasz na konsoli, albo se oglądasz filmy, pa, można włączyć. No taki telewizor to ja kurde rozumiem, a nie. Także dobra, normalnie nagłośnienie jak ta lala, tutaj jeszcze ogłośnik, tutaj wszystko, jeszcze tutaj takie gadżety, czyli czapka, nóż i łyżka. Gadżety gamingowe. Jeszcze żeby wygenerować odpowiednią ilość prądu, musiałem postawić za domem to. E, tak, to, to było, to było bardzo konieczne, no bo inaczej to by nie dało rady. Dobra, bo święta już tuż, tuż, a my tutaj kurde w lesie, jak na razie zrobiłem tylko dla siebie pokoje. E, ale dobra, więc teraz zrobimy taki najbardziej wspólny pokój, czyli tutaj pokój, salon, salon, kuchnia i tutaj, gdzie będziemy jedli normalnie, czyli ogólnie to wszystko. Także do roboty. Widzimy się pewnie za jakieś kolejne dwie godziny. No dobra, nareszcie. Niestety nie wyrobiłem się, chciałem, żeby w nocy nagrać, ale już się zrobił dzień, no bo światełka by fajniej wyglądały. No ale dobra, także, także, także patrzcie, mamy tutaj ucztę, tutaj jest wszystko przygotowane do stołu, w sensie trochę nie pamiętałem, jak się to stawia, po prostu to dałem byle jak, to się chyba jakoś, nie wiem, czy się, czy dobrze postawiłem te tutaj o... E, ale no, mamy tutaj normalnie, dałem taki podwójny stół, bo przychodzi cała rodzina e, i, i no, więc to jest takie dobre. I tutaj właśnie chciałem zrobić taki ultimate świąteczny pokój, dlatego wszystko jest świąteczne, pa. Tutaj choinka, tapety świąteczne, tylko na kuchnię nie starczyło miejsca, więc to jest kuchnia. E, ale spokojnie, to się da gotować, pa, możesz tam coś wstawić, masz jedzenie, także spokojnie.
E, no, także no, tutaj jakiś piecyk jeszcze, tutaj udekorowałem wejście i tutaj, tutaj może wpuszczę potem gości, żeby oglądać Kevina, ale jeszcze się zastanowię. E, no i oprócz tego wy-, wy-, wyburzyłem ścianę, żeby zbudować tutaj takie fajne, takie wyjście na śnieg. I no, jak ktoś będzie nie, niegrzeczny, to go po prostu wyrzucę i tutaj o zamknę, no i będzie siedział. Także no, tutaj mamy zrobiony pokój i już na tym etapie trochę umieram, bo jak widzicie właśnie wbija czwarta godzina. Także no, nam została tylko tutaj łazienka i tutaj właśnie ten pokój dla gości, co chciałem zbudować, więc myślę, że e, sobie odpuścimy łazienkę, ona jest nudna, tam nic nie ma. Zrobimy pokój dla gości, on będzie fajny, e, a w łazience, w łazience wstaje jakieś byle co, coś tam, coś śmiesznego potem wstawię, na przykład przed chwilą wstawiłem tutaj, o, na wypadek zombie wstawiłem coś takiego, po prostu to znalazłem i musiałem to gdzieś dać. E, także no, więc teraz się zajmę pokojem dla gości i, i to chyba będzie wszystko. No dobra, mamy kolejny pokój. Jednak zmieniłem, że po prostu łazienkę zamieniłem na pokój dla gości, no bo tutaj się nie mieszczą ściany przez te schody i to jest badziewne. E, także no, tutaj zaraz będę musiał jeszcze zrobić ten korytarz i będzie cały dom. E, no i no, są drzwi od szafy, no bo miałem na zbyciu, nie chciałem, żeby się zmarnowały. No i co, wchodzimy. Także zrobiłem im pokój w stylu apokalipsa zombie. Trzeba włączyć latarkę, bo niestety nie ma światła. I też niestety to jest taka pułapka, no bo nie ma klamki, dlatego drugich drzwi nie zamykam, bo bym tu utknął na zawsze, ale, ale gościom tego nie powiem, co nie? E, także dobra, co my tu mamy? E, mamy łóżko normalnie piętrowe, także wszyscy się zmieszczą. Takie kamienne ściany i sufit, żeby, żeby zombie się nie przedarły. Właśnie spojrzałem sobie na to i stwierdziłem, że musi być tutaj apokalipsa zombie. E, generator prądu, tutaj obiad, no jakaś maska gazowa, tutaj dałem włącznik światła, który po prostu nic nie robi. <laughs> E, no, a tutaj jakaś broń, jakiś papier toaletowy, kibel. Także dobra, myślę, że został nam tylko tutaj ten oto korytarz. No i no, nie wiem, czy jeszcze na dworzu coś zrobić. Może damy tam jakieś, jakieś tak na szybko, jakieś, jakieś byle co, ale na razie tutaj się tym zajmę. Także no, e, magia montażu, no i pyk. Także no, tutaj normalnie trochę popracowałem, no i mamy korytarz. Także no, tutaj żeby nadać świątecznego klimatu, po prostu zbudowałem bałwana w domu. E, no, tutaj mamy takie o, e, i wieszaki powieszone w najgorszym możliwym miejscu. E, także no, tutaj taka mała choinka i moje ulubione, czyli pokój Angry Birds. <laughs> To, to jest najlepszy pokój w całym domu. Pa, można tak o sobie stać, o. I, i się patrzeć. No dobra, tak więc moim zdaniem chyba w domu już wszystko skończyliśmy. Wszystkie pokoje, no i jeszcze tylko na szybko trzeba wstawić coś w ogrodzie, tak jak mówiłem. Jakieś, to jakieś takie małe, jakaś mała rzecz. I to by chyba było na tyle. Więc no, ustalam, że dziś mija ostatni piąty dzień w, w nasz nowy dom.
Ostatni dzień remontu i dziś wieczorem przyjeżdżają goście, także na razie mamy takie południe. Także co, lecimy! Dobra, tutaj już dosłownie robiłem speedrun, no bo już prawie tutaj zachodzi słońce, także musiałem się spieszyć i trochę byle jak to robiłem, ale jest spoko, także po kolei. E, mamy gnomy, no bo zawsze muszą być gnomy w każdym ogródku. Teraz moje ulubione, czyli po prostu <laughs> przed drzwiami położyłem głaz. <laughs> Ale spokojnie, to ma powód, bo jak złodziejaszki z Kevina już przyjdą, to nie wejdą. Albo o, jak będą uciekać, to otworzą drzwi szybko i się potkną o głaz i się zabiją. Także no, to, to jest dobry patent, po prostu go tu zostawię. Yy, no, położyłem też dużo więcej głazów w losowych miejscach podwórka, żeby się, żeby się potknęli i się zabili. Pana to po prostu jest kategoria głazy. <laughs> Masz tu do wyboru, <laughs> możesz kupić głaz za trzysta dwadzieścia złotych. No, a oprócz tego zbudowałem tutaj plac zabaw. To jest strefa rekreacji. Patrzcie, jaka fajna zjeżdżalnia. Patrzcie, jaka fajna zjeżdżalnia, strefa rekreacji, jak ta lala. Jeszcze jest ten taki fajny domek, co zawsze były w przedszkolu, tu się zawsze mieszkało w nim. No, jeszcze karuzela, jakiś taki kurczak, to jest po prostu plac zabaw, żeby się dzieciaki pobawiły, jak już przyjadą, albo siłka, o, to dla starszych, to też się tutaj mogą pobawić. Tutaj strefa relaksu z hamakiem, ktoś se tam może się zdrzemnąć. A tutaj miałem zbudować taki fajny domek, tylko że niechcący zbudowałem go odwrotnie i, i tu jest wejście, dlatego zakryłem go płotem z domisiów, żeby, żeby nikt nie zauważył, że to tutaj jest tył i, i no, żeby nie było wstydu. No, oprócz tego studnia, grill, no i basen, można sobie, można się popluskać, o, czekaj, o, czekaj, jak tu, prze, wcześniej tu, wsze-, o, dobra, no jeszcze tutaj taki mniejszy, a tutaj po prostu tak, tak bez powodu położyłem most i takie coś, nie wiem czemu po prostu to tu położyłem, także możesz sobie przejść. No i, i oprócz tego tak po prostu na środku podwórka położyłem wannę, <laughs> no bo w domu nie ma, <laughs> po prostu jest tu, jak ktoś będzie chciał się wykąpać, to sobie pójdzie się, co prawda chyba on, ta woda zamarzła, bo sobie po niej chodzę, ale nieważne. No i pozostało chyba tylko zrobić jakąś taką ostatnią przebitkę na wszystko. Ech, także czas na taki epicki montaż przez wszystkie pokoje.
Ho, ho, ho!
No dobra, także to już chyba by było na tyle. Mamy już wszystko zrobione. Jeszcze tutaj wcześniej zmieniłem też tapetę, żeby była cała taka fajna, no bo teraz sto razy lepiej to wygląda. Także no, no i ten pokój moim zdaniem wyszedł mi najlepiej. Przecież to jest, to jest piękne, pa. To jest tak, to jest tak dobre. To jest, kurde, to jest taki dobry pokój. E, ale dobra, e, jeszcze niestety niby już jest normalnie, jest północ, już, już normalnie minął dawno czas i żaden z moich gości nie przyszedł. Ja nie wiem czemu, ja nie wiem, ja, ja jestem dobrym gospodarzem, ja nie wiem czemu nikt nie przyszedł, bo ich zapraszałem normalnie, powiedzieli, że będą. E, także no nie wiem, o co chodzi, no ale dobra, także co, gdzie idziemy się pożegnać? Chyba tutaj, tutaj jest najbardziej świątecznie. Także no, w tym odcinku to już by było na tyle, trochę taki inny odcinek, trochę sobie dekorowaliśmy dom, ale tak fajnie świątecznie. Także dobra, e, więc co, życzę wam oczywiście wesołych świąt, no i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!